To na chlebek.
No. Mama mówi, że ciepło jak w maju. No jest godzina 14:50. 10 minut mamy, no powinniśmy dojść. O 15 powinniśmy siedzieć już w ławce w świątyni. Bo chyba już połowę drogi mamy za sobą. Teraz jeszcze mamy korzystny teren, kształtowanie terenu, bo idziemy z górki. Także troszeczkę lżej nogi stawiać. No z powrotem to sobie spokojnie pójdziemy. Bardzo wolniutko. No takie, tak jak ostatnim razem, dwa razy ostatnim razem wyjście mamy do świątyni z powrotem bez żadnego przystanku, bez żadnego siadania. To dla mamy może było zbyt wyczerpujące, zwłaszcza że i za pierwszym, i za drugim razem, tymi ostatnimi razami. Starałem się mamę ciepło ubrać, może za ciepło. Ostatnim razem niosłem już to jedno okrycie. Ale takie właśnie wyjście w jedną stronę do świątyni i odpoczynek na modlitwie to będzie właśnie optymalne warunki, jak na kondycję obecną mamy. Także tak będziemy próbowali te wyjścia robić. No tylko tyle, że nie ma nabożeństw, także będziemy próbowali na to czwartkowe w tygodniu. Jeszcze za widna, chyba już przez cały rok do wiosny nie powinno być jeszcze o 15 ciemno. Może jak w tym najkrótszym dniu zimowym, jakbyśmy... Ale to jest krótkie nabożeństwo, także to kółko. Nie kółko, tylko koronkę. Dobra, i już zaraz będziemy skręcać w prawo. A może nawet lepsza droga będzie, chociaż tu będzie troszeczkę ze skosa. No, chyba tędy pójdziemy jednak. Troszeczkę będziemy mieli ze skosa. Może będzie troszeczkę szybciej. I tam widzimy na słońce, a tutaj zawsze nie ma jeszcze słońca, to będzie nam się raźniej szło. Chociaż tam był większy wiaterek na słońcu, ale i wiaterek pewnie by był. Ale prawdopodobnie już mamy się dobrze idzie. No mama jednak lubi takie luźne ubiory. Ja boję się, żeby miała komfort właśnie ciepła, a ona zawsze ma lepszą ciepłotę ciała ode mnie.
Ja muszę więcej warstw na siebie nakładać w mieszkaniu. Jak jestem w bezruchu, no jak jestem w ruchu na spacerze, to wtedy mniej nakładam. Ale jak w trybie siedzącym jestem, to mama ma lepszą ciepłotę ciała, pomimo swojego wieku. No, już idziemy prościuteńko na świątynię. Ciekawe, czy ludzi będzie sporo. Pogoda jest ładna, emeryci powinni być. Ciekawe, czy to koronkę prowadzi, czy ksiądz będzie prowadził koronkę, czy sami wierni. No zobaczymy. Nigdy nie byłem na koronce w świątyni.
No, muszę rodzice, bo wasa leci.
Dobrze, to leci. No to jak leci, masz, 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 masz. Masz.
Nie no. Aj.
Dobra. Mama ostatnie przygotowanie robi. Dobra. Dobra, i lecimy. I lecimy. Już wychodzimy z lasu. Już wychodzimy z lasu. Ludzi nie widać. Oj, ludzi nie widać. A, by kościół był otwarty. Może ze dwie, ze trzy osoby wystarczą, żeby było koronkę prowadzone. Przynajmniej, żeby prowadzący był. Dobra, i już świątynia przed nami. No ktoś tam idzie do świątyni. Dobra. I już wchodzimy w ogrodzenie. I przed nami jakieś 100 metrów najwyżej. Idziemy na kościół. 100 metrów najwyżej do świątyni. Dobra. I ostatnia prosta. I ostatnia prosta.